O trzech braciach, którzy szczęścia szukali. Było kiedyś trzech braci, a popadli oni w coraz głębszą biedę. Gdy nędza ich była już tak wielka, że cierpieli głód i nie mieli czego przegryźć, rzekli: Nie może być tak dłużej. Będzie lepiej, jak ruszymy w świat szukać szczęścia. Ruszyli więc w drogę, a przeszli już wiele dalekich dróg i niejedno ździebełko trawy podeptali, lecz szczęście ciągle ich nie spotykało. Pewnego dnia doszli do wielkiego lasu, a po jego środku stała góra. Gdy zaś podeszli bliżej, zobaczyli, że owa góra była cała ze srebra. Najstarszy rzekł tedy: Znalazłem już szczęście, którego sobie życzyłem. Większego nie pragnę. Zabrał z góry tyle srebra, ile tylko mógł unieść, zawrócił i poszedł z powrotem do domu. Pozostali dwaj jednak rzekli: Do szczęścia trzeba nam więcej niż tylko srebro. Nie ruszyli go i poszli dalej. Gdy już tak szli kolejnych parę dni, doszli do góry, a była ona cała ze złota. Drugi brat stanął, pomyślał, lecz nie miał w sobie pewności. Co mam zrobić? Rzekł. Mam zabrać tyle złota, żeby mi starczyło do końca życia? Czy mam iść dalej? W końcu postanowił. Napełnił kieszenie ile wlazło, powiedział swemu bratu: bądź zdrów, i poszedł do domu. Trzeci jednak rzekł: Srebro i złoto mnie to nie rusza. Nie wyrzeknę się mojego szczęścia. Być może jest mi przeznaczone coś lepszego. Poszedł dalej, a gdy szedł już 3 dni, dotarł do lasu, który był jeszcze większy niż poprzedni i zdawał się nie mieć końca. A że nie znalazł nic do jedzenia, ni picia, bliski był śmierci. Wszedł wtedy na wysokie drzewo, by na górze spróbować dojrzeć końca lasu. Lecz jak daleko okiem sięgnął, nie widział nic prócz wierzchołków drzew. Postanowił więc z drzewa zejść. A że głód go dręczył, pomyślał: Gdybym tylko mógł nasycić ciało. Gdy zszedł, ujrzał ze zdziwieniem, że pod drzewem stoi stół, suto zastawiony jadłem, którego woń unosiła się jemu naprzeciw. Tym razem, rzekł, moje życzenie spełniło się na czas. I nie pytając, kto jadło przyniósł i ugotował, zbliżył się do stołu i jadł ochoczo, aż zaspokoił głód. Gdy skończył, pomyślał. Byłoby szkoda taki zostawić przedni obrusik, by niszczał w lesie. Złożył go więc starannie i schował. Potem ruszył dalej. A wieczorem, gdy głód znów go trawił, chciał wystawić na próbę swój obrusik, rozłożył go i rzekł. Życzę sobie, byś znowu zastawiony był dobrym jadłem. A ledwo życzenie wyszło z jego ust, stało na nim tyle mis najprzedniejszego jadła, ile tylko zmieścić się mogło. Widzę już, rzekł, widzę już, w jakiej kuchni gotuje się dla mnie. <laughs> Jesteś mi milszy niźli góry srebra i złota. Dojrzał bowiem, to jego obrusik, zastaw się, wszystko to sprawił. Schował go delikatnie i schludnie do swego tobołka i ruszył w drogę do domu. Nie zaszedł daleko, gdy spotkał jeźdźca. Był uzbrojony po zęby. Spojrzał groźnie i rzekł doń. Jazda, przyjacielu! Dawaj mi tu kawał chleba, czy co tam masz na drogę w swoim tobołku. Chłopak jednak odparł. Jeśli jesteście głodni, na miłość Bożą, podzielę się z wami. Wyciągnął potem obrusik z tobołka, rozłożył na ziemi i rzekł. Obrusiku, zastaw się. Wnet stanęło przed nim gotowane i pieczone, a było tak ciepłe, jakby właśnie przyszło z kuchni. Wojak zrobił wielkie oczy, nie kazał się długo prosić. Zsiadł z konia, skorzystał z okazji i wsuwał do gęby coraz większe kęsy. Gdy już podjedli, jeździec uśmiechnął się i rzekł. Słuchaj, twój obrusik zdobył u mnie poklask. To by było coś dla mnie na moich wyprawach wojennych, gdzie nikt mi dobrze nie gotuje. Proponuję zamianę. Tam u siodła wisi tornister. Jest wprawdzie stary i niepozorny, lecz tkwią w nim cudowne moce. Gdyby zapukać z tej strony, przybędzie 100 000 ludzi, piechoty i konno. Gdy zapuka się z drugiej strony, nadejdą rozmaici muzykanci.
Jeśli dasz mi obrusik, jest twój. Niechaj będzie, rzekł chłopak. Jeśli nie może być inaczej, to się zamienimy. Dał jeźdźcy obrusik, zdjął z siodła tornister, przewiesił go sobie i pożegnał się. Gdy uszedł kawałek drogi, chciał wypróbować cudowne moce swego tornistra i zapukał. Wnet stanęło przed nim 100 000 ludzi, piechoty i konno. A ich wódz rzekł: Czego pragnie mój pan i władca? Pospieszcie za jeźdźcą i zażądajcie z powrotem mojego obrusika. Skręcili w lewo, a nie trwało wcale długo, gdy przynieśli, czego żądał. A co zabrali jeźdźcy, nie pytając wiele. Kazał im potem odejść i poszedł dalej. Wędrował potem dzielnie za swoim nosem dobrą chwilę, gdy zobaczył, jak drogą odjeżdża drugi jeździec. Też był strasznie uzbrojony, a zażądał tego, co poprzedni. Chłopak miał mu dać jeść. Rozłożył więc swój obrusik i zaprosił bohatera, by zsiadł z konia i razem się posilili. Po jedzeniu jeździec rzekł: W mojej torbie przy siodle mam stary, sfatygowany kapelusik. Ma on taką dziwną właściwość. Gdy się go nałoży i obróci na głowie, wyjadą armaty, jakoby 12 wyjechało, jedna obok drugiej. I wszystko roztrzaskają, że nikt się przed nimi nie uchroni. Oddam to za twój obrusik. Da się tego słuchać, odpowiedział. Wziął kapelusik, włożył na głowę, a swój obrusik zostawił. Ledwo jednak uszedł kawałek, zapukał w swój tornister, a jego żołnierze musieli obrusik odebrać. Jedno do drugiego pomyślał, a mi się wciąż zdaje, jakoby moje szczęście jeszcze się nie kończyło. Jego myśli go też nie oszukały. Gdy uszedł już kawałek, spotkał trzeciego jeźdźcę, który nie inaczej od poprzednich zażądał od niego jedzenia. Dał mu jeść ze swojego obrusika. A jeźdźcy smakowało to tak bardzo, że nie na odchodne zaoferował mu w zamian rożek, który miał właściwości całkiem inne od kapelusika. Gdy się w niego dmuchało, waliły się wszelkie mury i twierdze na kupę. Chłopak dał mu wprawdzie za to obrusik, lecz jego drużyna musiała wkrótce go odebrać, także w końcu miał tornister, kapelusik i rożek.
Teraz, rzekł, jestem gość, co się zowie. Czas już wracać do domu i zobaczyć, jak braciom idzie. Gdy dotarł do domu, jego bracia zbudowali sobie za srebro i złoto piękny dom i stali się bogatymi kupcami. Wstąpił do nich, ale że przyszedł na wpół podartym surducie, z nędznym kapelusiku na głowie i starym tornistrem na plecach, dziwili się, że tak mało zyskał na swojej wędrówce. Był jednak ich rodzonym bratem. Ulitowali się nad jego nędzą, obdarowali go suto, żeby mógł żyć z tego do końca życia. On jednak rzekł: Drodzy bracia, jeśli nie jesteście zbyt dumni i się mną nie gardzicie, zapraszam was dzisiaj na ucztę, by uczcić nasze spotkanie. Oni zaś złajali go i rzekli: Chcesz naraz przejeść, co ci daliśmy? On jednak nie popuszczał i prosił ich coraz bardziej, by z nim zjedli. Zgodzili się więc w końcu. Kazał im usiąść do stołu. Zrobili to i kiwali głowami, bo nie stała na nim żadna misa. On zaś wziął swój obrusik, rozłożył go i rzekł swoje słowa. A w jednej chwili stół stał pełen najprzeróżniejszych potraw. Smażonych, gotowanych, pieczonych, do tego wszystkie gatunki wina. Tak pyszne, że na królewskim stole lepszych nie było. Bracia wołali: ach i och, to ci dopiero. Nie jesteś taki biedny jak surdut, który pokazujesz. Raczyli się zadowoleni, niczego im nie brakło. I gospodarz zaś wziął swój tornister i puknął w jedną ze stron. Naschodziło się grajków i grali najwspanialszą muzykę. Potem puknął z drugiej strony, komenderował swoją setką tysięcy żołnierzy, którzy musieli, jak często bracia trzej pili, strzelać do wiwatu ze wszystkich rur. Usłyszał to król, który mieszkał 4 mile stamtąd. Pomyślał sobie, że nadciąga wróg. Dlatego też posłał swego trębacza, by sprawę wybadał i doniósł mu, co ów hałas oznacza. Trębacz poszedł i opowiedział swojemu królowi, że trzej bracia świętują swoje spotkanie i dobrze się razem bawią. Król kazał zaprzęgać i sam tam pojechał, bo nie dawało mu spokoju, że zwykli ludzie komenderują żołnierzami na swojej uczcie. Dokładnie tak, jak wielki pan.
Gdy dojechał, przywitano go uprzejmie i poproszono, by zasiadł do stołu i z nimi się raczył. Zrobił to też, a zawsze, gdy jakiegoś misa była pusta, na jej miejscu stawała nowa, a wino w dzbanach nigdy się nie kończyło. Spodobało się to królowi tak bardzo, że postanowił, że musi taki obrusik mieć. Zaproponował w zamian ziemię i wielką część swojego skarbu. Chłopak jednak, do którego obrusik należał, nie chciał go oddać za żadne skarby tego świata. Rzekł więc król: Nie oddasz po dobroci, to siłą wezmę. Zdjął obrusik ze stołu, wsiadł do swojej karocy i rozkazał stangretowi jechać tak szybko, że koniom spod kopyt sypał się ogień. W zamku kazał zamknąć wszystkie drzwi i bramy, dał rozkaz też, by jeśli przyjdzie chłopak, do którego obrusik należy, mają go nie wpuszczać, a na odchodne dać 20 batów po garbie. Niedługo potem też się zjawił, przed króla go nie wpuścili, musiał odejść żałośnie potłuczony z siniakami. Popadł w gniew. Zapukał w tornister, a stanęło przed nim 100 000 w rządku. Rozkazał im otoczyć zamek króla. Król posłał kapitana ze swoimi zastępami przeciw niemu, by przepędził z miasta nieproszonego gościa. Lecz 100 000 odparło kapitana z jego ludźmi, że musieli chodzić zakrwawionymi nosami. Król rzekł: Tego typka da się jeszcze okiełznać. I wysłał następnego dnia jeszcze zastępy większe przeciw niemu. Lecz tym razem zadziałali jeszcze mniej. Chłopak obrócił parę razy kapelusik na głowie, poczęły spadać pociski ciężkie, które ludzi króla zostali pobici i przepędzeni. Teraz nie będzie pokoju, rzekł. Nim król nie odda mi za żonę swojej córki, w jego imieniu nie będę panował w całym królestwie. Kazał to obwieścić królowi, a ten rzekł do swojej córki: Przymus to twardy orzech. Ale cóż pozostaje mi innego, niż to bym uczynił, czego żąda. Jeśli chcę mieć pokój i zachować koronę na głowie, muszę cię oddać. Świętowano więc weselisko, a chłopak odzyskał swój obrusik. A oprócz tego miał jeszcze królewnę. Król był naprawdę smutny. Jeszcze smutniejsza była królewna, że jej mąż był podłego stanu, nosił nędzny kapelusik, przewieszony miał stary tornister. Chętnie by się go pozbyła, myślała więc dzień i noc, jak tego dokonać. Myślała sobie: Czy jego moc tkwi w tornistrze? Zaczęła więc udawać miłą, a gdy jego serce zmiękło, rzekła: Gdybyś tylko odstawił ten tornister, tak cię oszpeca, że muszę się ciebie wstydzić. Drogie dziecko, rzekł, ten tornister to mój największy skarb i jak długo go mam, nie boję się żadnej potęgi na tym świecie. I zdradził jej, jakimi cudownymi mocami był obdarzony. Objęła go za szyję, jakby chciała go pocałować, zdjęła chyżo tornister z pleców i z nim uciekła. Gdy tylko była sama, zapukała w niego i rozkazała wojakom, by pojmali swego poprzedniego pana i wyprowadzili go z królewskiego pałacu. Posłuchali. A fałszywa żona rozkazała, by jeszcze więcej ludzi przepędziło go z kraju. Byłby zatem stracony, gdyby nie miał kapelusika. Ledwo wolne były jego ręce, obrócił go parę razy. Natychmiast poczęły grzmieć pociski i wszystko rozbiły. Królewna musiała przyjść sama i prosić o łaskę. A że poruszając wzruszyła go i obiecała poprawę, dał się przekonać i zgodził się na pokój. Była dla niego miła. Udawała, że go bardzo kocha. A po pewnym czasie tak go ogłupiła, że jej zaufał. Nawet gdybyś ktoś miał w swojej mocy tornister, i tak nie mógłby mu nic zrobić, jak długo miał jeszcze stary kapelusik. Gdy znała i tą już tajemnicę, poczekała, aż zasnął, potem zabrała mu kapelusik i kazała go wyrzucić na ulicę. Ale został jeszcze mu rożek. W wielkim gniewie zadmuchał w niego ze wszystkich sił. Wnet padły wszystkie mury i umocnienia, cały zamek, zabił przy tym króla i królewnę. A gdyby nie odstawił rożka i dmuchał jeszcze troszkę, runęłoby na kupę wszystko. Nie zostałby kamień na kamieniu. Nikt już mu się nie opierał. Ogłosił się tedy królem nad całym królestwem.
Dwie dziurki w nosie i skończyło się. Jeśli się podobało, zapraszam po więcej, subskrybując kanał PoczytajMiProsie tutaj na YouTube. Wystarczy naddusić czerwony napis subskrybuję. Zapraszam Was także na Facebooka, naturalnie PoczytajMiProsie. Lajkujcie i komentujcie. Hej!